Jak to się stało?
Jak to nazywa, jak to trzeba robić?
Saszka!
Po prostu zrobiłem kierowca tutaj, a potem no, ja,
Ty Saszka, bo jak, jak tramwaj przyjedzie, to cię pierdolnie.
Saszka!
ja wiem, że to to.
Ja myślę, że tak. Trzeba kurwa jedynkę do przodu, bo do tyłu to ty kurwa stąd nie wyjedziesz.
Dokładnie, tak jak mówi.
Do przodu musisz wjechać tego.
Do przodu i do tyłu tam.
I tam musisz wjechać.
A potem to nie będzie.
Nie, tam prosto, na trawę.
Nawet, masz rację.
Ja po prostu to
Że ja to sobie tak uwiecznię, nie, Saszka?
nie jechałem dlatego na pierwszym, bo tutaj to będzie zaraz.
No.
Dobra, Saszka, do przodu.
No ale w drugą stronę Saszka do tyłu to się nie da.
On jest najebany. On jest najebany.
Nie da, nie da, bo to, to będzie potem.
Tylko do przodu. Tylko do przodu.
Ty.
Saszki tak robią, nie?
On jest najebany.
Saszka, jeszcze najebany to w ogóle, nie?
Ty!
Weź go, kurwa.
A Saszka jeszcze jest najebany chyba.
Saszka jest najebany, ale...
Ty.
O ja pierdolę, nie.
To weź podaj, zabierz mi kluczyki. Tak jest najebany.
Saszka, jak ty to odjebał? Co tam się stanęło?
Saszka, a ty piłcu?
Ja jechałem, a on mi pół podjeżdżał, nie?
Jest najebany? Zapytaj go, czy coś pił.
Piłeś coś? Alkohol?
Trochę? Tak? Kurwa, niedobrze. Saszka, musisz klucz...
Dobrze, ale trzeba, no.
Musisz kluczyki oddać.
Co?
Kluczyki musisz oddać.
Pijany jest?
No, bo w Polsce nie można po alkoholu. Niestety, mam takie przepisy, takie prawo. Także zabierz mu te kurwa kluczyki.
Wypad pijany jesteś?
Ja nie jestem taki pijany, ja wypiłem dwa.
Jest najebany, nie? Ale kurwa, ty.
Dobra, kluczyki mu zabierz, nie ma jazdy.
Czemu, czemu, czemu będziesz tego mówił?
No Saszka, ty najebany!
Bo jesteś ty najebany.
Ja nie jestem najebany.
Jesteś najebany.
A piłeś coś? Piłeś?
Dwa.
No to jak piłeś, to kurwa co ty odpierdalasz? Nie możesz jeździć.
Niech na pizdach jadą.
Awaryjne weź włącz.
Awaryjne włącz.
Ja włączę
Bo ci zaraz ktoś...
No.
Maurina, no ale co?
Holownik przyjedzie. Cię wyciągnie, bo sam to nie wyjedziesz, kurwa. Tak.
Pomagajcie mnie, a ja pójdę.
No już, bo,
Ale my ci nie pomożemy, bo to
Co?
bo kurwa samochód za ciężki.
chuj ani do tyłu, ani do przodu nie idzie, Saszka. Ani w tą, ani w tą.